Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Słuchajcie, jestem dzisiaj dla Was oczywiście z kolejną motocyklową nowością. Wiem, że bardzo mocno zawsze czekacie na modele Yamaha R sto dwadzieścia pięć, bo tak jak szybko się pojawiają, tak rzeczywiście bardzo ciężko coś u nas zdobyć, bo one się po prostu najlepiej sprzedają, myślę, że z gamy sto dwadzieścia pięć, no ale już jest właśnie, stoi na dywaniku Yamaha Y Z F R sto dwadzieścia pięć i to nie w takiej zwykłej edycji, bo jest to rocznik dwa tysiące dwunasty i w tym właśnie roczniku wyszła dosyć krótka seria motocykli W G P, czyli w takiej wersji W G P na pięćdziesięciolecie właśnie Yamahy. No i zobaczcie, jak ten motocykl się prezentuje. No i myślę, że już niedługo ten motocykl na pewno pojawi się u któregoś z Was w garażu. Yamaha Y Z F R sto dwadzieścia pięć, czyli tak naprawdę motocykl już legenda. Nie wiem, czy jest ktoś, kto nie zna popularnej R-ki, a już tym bardziej w pewności sto dwadzieścia pięć, no bo właśnie to jest chyba najpopularniejszy, najbardziej pożądany motocykl tej klasy, czyli tej klasy, mówię tutaj właśnie o motocyklach, którymi można jeździć bez prawa jazdy kategorii A, bo wystarczy do poruszania się czymś takim już prawo jazdy kategorii A jeden lub prawo jazdy kategorii B, czyli samochodowe, jeżeli macie je od co najmniej trzech lat. Więc naprawdę mega fajna, mega fajna opcja, tym bardziej, że zobaczcie, jak ten motocykl wygląda. E, tak naprawdę e, no na ulicy to mało kto wam powie, że to jest sto dwadzieścia pięć, bo to po prostu jest bardzo fajnie skonstruowany motocykl, pełnowymiarowy, czyli jak obok postawimy Yamaha R sześć, to wierzcie mi, że to wcale nie jest dużo mniejszy motocykl. Oczywiście jest troszeczkę chudszy, troszeczkę węższe opony i tak dalej, ale nie wygląda to absolutnie jak sto dwadzieścia pięć. Cały silnik praktycznie zabudowany, nie widać, ile tam siedzi cylindrów, ile jest kolektorów, więc naprawdę robi to robotę. A jeżeli mamy na takim motocyklu założony akcesoryjny wydech, który raz, że wygląda fajnie, no to już nawet po zapaleniu ten motocykl nie brzmi, nie brzmi śmiesznie, już tutaj naprawdę jest, jest się czym pochwalić, jest się czym pobawić, no i na pewno to też delikatnie podnosi frajdę z jazdy. Więc parę takich krótkich informacji. Yamaha R sto dwadzieścia pięć, piętnastokonny silnik, czyli najwięcej ile możemy zdobyć właśnie w takim motocyklu kategorii na A jeden bądź B, bo taki jest właśnie maksymalny wymóg, czyli piętnaście koni, tutaj na pokładzie tyle właśnie jest. Motocykl oczywiście zasilany wtryskiem, czyli nie mamy tutaj żadnego kranika, gaźnika, regulacji ssania, nic. Kluczyk, zapłon, palimy, jedziemy. Motocykl oczywiście już chłodzony e, cieczą, czyli macie tutaj normalnie układ chłodzenia, macie chłodnicę, więc to też na pewno sprzyja jakimś tam nawet dalszym podróżom, bądź takim szlając się w koło komina, na pewno też tutaj z gotowaniem się nie ma żadnych problemów. No i kolejna rzecz, bardzo popularny motocykl, stąd też bardzo duży, duża dostępność części, naprawdę. Tutaj jeżeli chcielibyśmy zrobić jakiś nawet kompletny remont silnika, albo mm, tu już tak bardzo hardkorowej wersji, ale oczywiście takie podstawowe rzeczy typu olej, filtry, świece, napędy, opony, filtry, klocki, uszczelniacze w lagach, tu nie ma z tym żadnego problemu, a nawet większość takich rzeczy karoseryjnych typu jakieś tam lusterka, klamki, ciężarki, manetki, tego typu rzeczy są dostępne i są dosyć dostępne w fajnych cenach, więc tutaj też nie ma, nie ma jakiegoś stresu, że, że potem ten motocykl w eksploatacji będzie sprawiał jakiekolwiek problemy, tym bardziej, że te silniki to są czterosuwowe silniki, czyli nie tak jak Gdzieś tam tej starej daty motocykle dwusuwowe, które się tam, E, gdzie robiło się tam jakąś mieszankę, e, gdzie te silniki padały po małych przebiegach. Te silniki są bardzo sprawdzone, bo były pakowane w erkach już od ósmego roku. No i tak naprawdę do dzisiaj włącznie przeszły bardzo niewielką przemianę, więc tak naprawdę do dwa tysiące szesnastego, a nawet dwa tysiące dziewiętnastego roku, przepraszam, od dwa tysiące ósmego do, do dziewiętnastego ten silnik praktycznie się niczym nie różnił i większość części pasuje, więc bardzo sprawdzona jednostka. W serwisie też bardzo prosta, plus jednocześnie bardzo mało się przy niej robi. Tak naprawdę serwis olejowo-filtrowy plus regulacja zaworów raz na jakiś czas i koniec. Te silniki naprawdę moim zdaniem są jednymi z najlepszych piecy właśnie e, o pojemności sto dwadzieścia pięć. Więc taka krótka wiedza w pigułce odnośnie samej, e, samej Yamahy. No ale jakby skupmy się na tym modelu, który stoi przede mną. E, zacznę od tego, że MotoRW to jest firma, która zajmuje się sprzedażą motocykli oczywiście, ale prowadzimy też swój serwis i to nas też troszeczkę chyba wyróżnia, no bo każdy motocykl zanim trafi na dywanik, to trafia do nas na serwis. No i my taki podstawowy serwis przygotowujący do każdego motocykla robimy. Tak też było w tym przypadku. E, podstawowy serwis olejowo-filtrowy, czyli macie tutaj nowy olej w silniku, zalany teraz jest Motulem dziesięć W czterdzieści, e, nowa świeca, sprawdzony filtr powietrza, który był w świetnym stanie, więc został. Oczywiście nowy filtr oleju, płyn hamulcowy nowy z przodu i z tyłu. Więc zadbaliśmy także o to, żeby tutaj odświeżyć temat. Reszta podzespołów naprawdę, wierzcie mi, że była fajna. Jedyne co to zrobiliśmy, jeszcze wymieniliśmy klocki z przodu. E, tylne klocki były w porządku, tarcze były super, e, opona z przodu i z tyłu także jest w porządku, więc tutaj także nie było potrzeby wymiany. No i to wszystko sprawiło, że ten motocykl na tą chwilę jest naprawdę, wierzcie mi, bez żadnego wkładu finansowego. Jeździć, e, lać paliwo i jeździć, jak to się tak mówi. E, I tutaj w tym przypadku także tak będzie, więc to na pewno na plus. Oczywiście na te wszystkie wymiany, które zrobiliśmy, dostaniecie od nas taką książeczkę serwisową i tam to wszystko będzie wpisane, jaki olej, przy jakim przebiegu i tak dalej, więc taką krótką wiedzę także będziecie mieli, e, taką krótką ściągę jak najbardziej od nas dostaniecie. No to tak jakby to jest to, że motocykl e, jest już po serwisie. Kolejna rzecz, motocykl jest bezwypadkowy. Słuchajcie, dlaczego tak mówię? Bo motocykl e, tej klasy, czyli sto dwadzieścia pięć, który jest cały plastikowy, bardzo, ale to bardzo rzadko ostaje się cały w oryginale. Ten motocykl, każdy element, który na nim jest, jest cały w oryginalnym lakierze, czyli żaden element nie był e, jakiś tam pod, podklejany, żaden element nie był malowany, czyli całe te białe, kolorowe elementy, tak samo jak i przedni błotnik, tak samo dolne bugi są w fabrycznym lakierze od nowości. E, większość naklejek także jest oryginalnych, niektóre tam są dołożone, ale jakby to także e, powoduje, że ten motocykl po prostu się fajnie zachował. E, ciężko też się do czegokolwiek przyczepić wizualnie. Wiadomo, że no tak naprawdę to już jest jedenastoletnia maszyna, więc gdzieś tam jakaś kropka ryska się pojawi. E, z większych rzeczy, do których można by się było przyczepić, no to e, ma jakieś takie drobne zarysowanie na tej lewej e, bocznej owiewce, czyli na takim najbardziej wystającym trójkącie. Tutaj macie parę takich drobnych rysek, no ale tak naprawdę dlatego szkoda byłoby ten element lakierować, bo naprawdę wciąż prezentuje się to fajnie. No i z odległości gdzieś tam kawałek dalszej w ogóle tego nie widać. No a to, że jest w oryginale, myślę, że na pewno procentuje Tym bardziej w dzisiejszych czasach, gdzie to, co jest oryginalne, to jest fajne i, i lepiej doceniane, więc myślę, że tu na pewno to na plus. Co więcej, motocykl ma super dodatki. E, tak naprawdę na pierwszy rzut oka może tego nie widzicie, ale już Wam powiem, że jest tego trochę. No i to e, naprawdę takie dodatki, które każdy z Was przy fabrycznej R C po prostu zawsze sobie dodaje. Począwszy od przedniej szyby z delikatnie większym garbem, e, przyciemniana, która też troszeczkę nadaje takiego agresywnego kształtu. Klamki z regulacją, e, możecie sobie regulować od, odstęp tej klamki od manetki, więc to też jakiś tam fajny bajer, szczególnie dla ludzi, którzy mają krótkie palce. Myślę, że to może się spoko przydać. Kierunkowskazy LEDowe. Słuchajcie, fabrycznie R K ma takie wielkie bomby plastikowe z żarówkami takimi zwykłymi, standardowymi. Tutaj macie dołożony już komplet kierunków LEDowych, więc macie z przodu i LEDy, takie bardzo skromne, i z tyłu rozwijane LEDy, takie dynamiczne, także sprawne oczywiście wszystko i działa. Krótki uchwyt rejestracji z podświetleniem LEDowym. Fabrycznie macie tutaj taki wielki banan plastikowy aż dookoła. No taka tablica jak będzie siedziała wysoko, no to zdecydowanie też wygląda to bardziej sportowo i po prostu taki nadaje charakteru temu, temu motocyklowi. No i układ wydechowy, no o tym nie mogę, nie mogę nie wspomnieć. Kompletny układ wydechowy, czyli no nie jest taki tak zwany fake akrap, tylko to jest kompletny wydech od samego od samej głowicy aż po samą końcówkę, czyli macie e, po prostu sportowy też kolektor plus końcówkę Storma, ładny, niezarysowany, co więcej z D B Killerem, czyli ten motocykl teraz po zapaleniu ma jeszcze taki bardzo e, skromny wydźwięk, jeszcze to nie jest to, na co go stać. E, po wyjęciu tej wkładki, zobaczcie, tutaj macie taką symboliczną śrubeczkę, e, zdejmujecie tą wkładkę i wtedy ten motocykl zaczyna brzmieć już naprawdę konkretnie, basowo, no i wtedy już tych wrażeń dostarcza z jazdy zdecydowanie, zdecydowanie więcej. No i co, parę jeszcze takich skromnych dodatków, takich jak chociażby dekielki Radicala, dekielek na przedni hamulec, na przedni e, zbiorniczek hamulcowy, dekielek na tylny zbiorniczek hamulcowy, także Radicala. Co więcej, macie tutaj e, jeszcze dołożoną e, motocyklową zapalniczkę, tak jakby fajnie wkomponowaną w plastik, no bo na kierownicy tutaj po prostu nie ma miejsca, więc jeżeli sobie dołożycie jakiś uchwyt na telefon, to sobie możecie w każdej chwili jeszcze ładować go e, właśnie tą ładowareczką. No i też to, że ten motocykl jest po prostu w tej wersji W G P, która jest W G P, która jest zdecydowanie rzadsza niż każda inna, no to też myślę, że procentuje. No i kolejna rzecz, przebieg. Naprawdę też myślę, że jak na sto dwadzieścia pięć z tego rocznika przebieg jest fajny, dlatego też to nie są motocykle najtańsze u nas. Ale zobaczcie, trzydzieści dwa tysiące kilometrów od nowości, co jak na sto dwadzieścia pięć i tak myślę, że jest fajnym przebiegiem. Silnik jest oryginalny na fabrycznych uszczelkach, więc to też wszystko się tutaj zgadza. Przebieg napiszemy także na fakturze, więc tutaj nie ma prawa, że żeby było inaczej. No i to moim zdaniem stawia tą markę naprawdę bardzo wysoko.
Wiem, że w internecie polskim tym bardziej no nie ma brzydkich motocykli, wszystkie są piękne, wszystkie są lalki, wszystkie oczywiście po serwisie, no ale niestety jak zaczynacie je oglądać, no to się okazuje, że większość z nich to po prostu paździerz i się do jazdy nie nadaje. Ta R K zdecydowanie stawiam ją bardzo wysoko. Myślę, że jeżeli już jesteście znudzeni szukaniem, no to z tej, z tej sztuki po prostu będziecie zadowoleni. Więc zapraszam Was serdecznie do nas, do Żarnowa oczywiście, żeby potwierdzić te wszystkie moje słowa, będziecie mogli sobie zbić z nami pionę, oczywiście usiąść na ten motocykl, zapalić, przejechać się nim, więc zapraszam Was do nas na Jaśminową dwadzieścia. Ale gdybyście nie chcieli do nas przyjeżdżać, nie wiem, nie macie czasu, nie macie ochoty, macie daleko, no to wystarczy do nas zadzwonić i możecie sobie takie oględziny zamówić pod swój dom. U nas to jest ostatnio bardzo popularna opcja. Myślę, że nawet z dziewięćdziesiąt procent sprzedaży, jaka u nas jest, no to jest właśnie z takich dowozów na, na gdzieś tam po prostu do klienta. No i my sami też no wiemy, że jeżeli mamy jechać na koniec Polski, to też nie chcemy się wstydzić, więc to są po prostu fajne motocykle. No u nas działa to tak, że dzwonicie, mówicie skąd jesteście, my wam wyceniamy szybko przez telefon koszt dojazdu naszego do Was pod dom. No i z góry płacicie tylko i wyłącznie za sam transport, całą resztę za motocykl dopiero na miejscu u siebie pod domem. Jak już taki motocykl sobie u siebie obejrzycie, przejedziecie się i będzie wszystko ok. No więc myślę, że to jest taka opcja fair w obie strony. Gorąco serdecznie zachęcam. Przypominam, że jest szansa zakupu motocykla na raty. Wystarczy też, że do nas zadzwonicie, my już tam pokierujemy Was dalej. Nawet wystarczy, że wyślecie nam es em es a, no to my także już będziemy w tym temacie działać. No i co? No i zostaje nic innego, jak przekręcić kluczyk. Czerwony guzik w dół. Klikam zapłon, no i sami posłuchajcie, jak ten motocykl chodzi. Przypominam, że teraz ma jeszcze D B Killer, ale już i tak będzie, będzie tutaj wrażenie naprawdę konkretne. No i sami powiedzcie, nawet już z D B Killerem włożonym. No przyznajcie, wstydu absolutnie ten dźwięk nie robi. Światła krótkie, długie, krótkie, długie, mryganie, kierunkowskaz prawy przód, zobaczcie tył, pulsujący, tak samo lewy. Lecimy okiem dalej, klakson, czujnik, znaczy tak, czujnik stopu z przodu, czujnik stopu nożny. No a wierzcie mi, że po wyjęciu tego, tego D B Killera, no to naprawdę ten wydech będzie strzelał wam marchewy przy puszczaniu gazu, więc no zrobi to robotę niesamowitą. No i co? Będą pytania, tak jak wspomniałem, dzwońcie, pytajcie, jesteśmy do waszej dyspozycji. Mam nadzieję, że już niedługo. Do usłyszenia, może nawet do zobaczenia. Lewa w górę, siemanko, hej!